Dzień dobry. Witamy na kanale.
Zakochane TikToki i dziś będziemy robić jogurt zdrowy dla całej rodziny.
Tak, robimy taki napój energetyczny dla całej rodziny, tak?
Tak.
A jaki, to Wam pokażemy za chwilę.
I'm breaking away. I'm moving on to a better place. Yesterday's far away.
Dzisiaj będziemy, najpierw trzeba wyrwać szpinak.
Dobrze, możesz wyrwać. Ile wyrwiemy krzaczków? Możesz wziąć całe z korzeniami, bo już i tak musimy się go pozbyć, także śmiało ciągnij krzaka z ziemi. O! Duże korzenie. No pięknie. Wychodzi.
Tak.
Ile weźmiemy krzaczków?
Trzy.
Dobrze. Hej. Ekstra. Ciężko wychodzi, co? Ma duże korzenie. Dobra, mamy.
Tak.
To wracamy gdzie?
Do kuchni.
Tak. No.
Teraz będziemy obierać banany, bo szpinak już mamy zerwany.
Okej. Ile mamy tych bananów? A tutaj co mamy w tych kubeczkach dwóch?
Jogurt.
Tak. Też będzie potrzebny? Okej. Nie mogę się doczekać, co nam z tego wyjdzie. Gotowe? A gdzie wyrzucamy skórki? Do czego?
Do kompostu.
Tak, do kompostownika. To teraz jednego możesz połamać, nie wiem, na dwa albo na trzy kawałki i od razu wrzucaj do blendera. Tak, i kilka listków szpinaku.
Super. Daj jeszcze może ze 3.
Teraz będziemy wlewać jogurt.
Okej. Śmiało, cały się chyba zmieści, nie? Pięknie. Resztę wybierzemy łyżeczką, co się nie wleje, tak? Wy lubicie słodkie?
Tak.
No to damy tam jakąś łyżeczkę cukru, co? No okej. Pięknie. I wsypiemy tą łyżeczkę cukru, co? Proszę. No ładuj, żebyście mieli słodkie. No, widzę, taka porządna, co? <laughs> Dobra. I gotowe.
Nasz jogurt już jest zrobiony, więc życzę smacznego.
Tak, i prosimy o łapki w górę
Łapki w górę i subskrypcję.
i subskrypcję. No pięknie. Życzymy smacznego, tak?
Tak.
Oczywiście nie wrzucimy Wam przepisu, którego nie przetestujemy, tak?
Tak.
Dlatego najbardziej wiarygodne są dzieci. Podobno nie kłamią. Także testujemy, nie?
Tak.
Smacznego.
Dziękuję.
No i?
Dobre.
Dobry.
I to bardzo. Amelka ma wąsy. Bardzo dobre.
Smakuje?
Tak. I to jak?
A ja chciałem jeszcze dodać, że pamiętajcie, że szpinak zawiera kwas szczawiowy, który ogranicza wchłanianie wapnia. Dlatego jak spożywacie na surowo, to zawsze łączcie sobie z jakimś nabiałem. W naszym przypadku to jest jogurt naturalny. Możecie go podjadać na przykład z jajkami. Ogólnie nabiał, który zawiera wapń. Oj, widzę, że ja tu mówię, a dzieci nie wytrzymują, czyli chyba jednak dobre. Będziecie mieć siłę i będziecie zdrowi. Także dziękujemy i zapraszamy na kolejny film.
Pa! Pa.